Drugie nagranie. Już po tym całym krótkim prologu.
Długo jeszcze?
No to do roboty.
Po tym całym prologu lecimy już z walkthrough.
Vamos, do windy.
Ale wyciągnięcie broni. Okej. A jak schować broń? Okej. Już wszystko mi wiadomo. No, wsiadłem. T-Bug dzwoni. Odbieramy.
Klientka nazywa się Sandra Dorset. Jej biomonitor zniknął z radaru parę godzin temu. Chyba ją porwali. Możliwe, że już nie żyje. Nie wiadomo, czy zdążyliście.
Okej.
Czy zdążyliśmy, Bug? Nawet tylko na słuchawce jesteś częścią tej drużyny.
Drużyny. Urocze.
Okay. We are team.
Może postaraj się być chociaż miła?
No.
Jak chcieliście kogoś miłego, to trzeba było zadzwonić na telefon zaufania.
Chociaż teksty mają fajne. No co ty tak z bronią? Bądźmy mili dla ludzi.
Lokal dwanaście trzydzieści siedem.
Chcemy tylko porozmawiać.
Dziewczyna powinna być w środku, ale nie mam odczytu z jej biomonitora.
To ty?
Nie wiadomo, czy jeszcze żyje. Mam nadzieję, że nie jest za późno.
Nie, idź tam.
Spróbuj zhakować. Macie mało czasu.
Idź, idź do domu, kobito.
Możesz je obejść sam?
Teraz nie słuchałem. Spójrz na urządzenie. Drzwi. Otwórz. Wykonaj.
Dyskretnie.
Konkretnie z bronią. Strefa zagrożenia. Naciśnij interesujące mnie obiekty. Komputer.
To ona? Spóźniliśmy się.
Weźmy to. Zaczekaj tam, Jackie, kurczę. Euro, dolary. Tyle z rzeczy do zabrania.
I sprawdź ciało.
Idę, idę. O, ładnie rozwalona. O, cyca widać.
Sandra Dorset jest objęta immunitetem korporacyjnym drugiego stopnia. To najwyższa półka. Ta tutaj ma czarnorynkowe podróbki Zetatechu. Tanie i załatwiane na lewo. To nie ona. Szukamy dalej.
Idziemy dalej.
Tutaj można po prostu otworzyć?
Przed nami, uważaj. Załatw go po cichu. Nie nerwowo, bo nas zobaczą.
Spoko. Pierwszy raz to robię. I co?
Niezła robota. Sam bym tego lepiej nie zrobił.
Mówiłem, że sobie dam radę. Czekaj chwilę. Ustawienia. Jeszcze włączymy sobie, bo mam tylko na trzydzieści F P S ów. Nie wiem, ile załapię, ale na sześćdziesiąt może być lepiej. O ile tyle się uda uzyskać.
Uważajcie! Nadchodzi kolejna dostawa ciał, zbliżają się.
Hardcore.
Uważaj, idą. Poczekaj na okazję i zdejmuj ich. Jednego po drugim.
Dobra. Naruszenie protokołu. pięćdziesiąt. Oh. Ja to nie mogę tak robić. Restart optyki.
Szybko chowaj się. Dalej, cabrones! Dalej!
Nie wiem, czy o to ci chodziło, ale...
Zanim pójdziecie dalej, wyczyśćcie teren z kosiarzy. Nie chcecie dostać kuli w plecy albo wyprowadzać stąd dziewczynę pod ostrzałem.
Pierdolcie się!
Uuu! Kurwa, granatami rzucałem.
Teraz do mnie! Wi, celuj w głowę, dasz radę! Nie ma miękkiej gry, Wi!
Dobra. Lecimy tu. Co to jest do zabrania? O, jest.
Na tyle cię stać? Osłaniaj mnie, Wi! Strzelaj, Wi!
Kurde.
Zaczyna nam brakować opcji. Lara, masz plany budynku? Widzisz tam coś?
Pokój jest połączony z balkonem. Brak ruchu na sensorach. Hmm, wygląda na to, że jest czysto.
A co z dziewczyną?
Szukajcie. Musi gdzieś tam być.
Trzymano nowy przedmiot. Dobrze, mamy karabin. W końcu.
Wezmę to. Nowy przedmiot. Odbezpiecz granat przytrzymując i puść przycisk, aby nim rzucić. Wciśnij R, żeby schować granat, naciśnij kurczę, nie zdążyłem przeczytać. Euro dolary weźmiemy. Nie, jeszcze nie chcę otwierać, co ty? Użyj. Wiadomości. Lady czeka z skąd takie rzadkie miał regulator hormonów, coś tam, coś tam, sieć, dobra, to nam nie potrzeba. A tu co jest? Świeże mięso. Nie zapomniałem od Victor do Blaze, temat. Przejebane! Dobra, jest balkon. Na razie nie, okej. Otwieramy. Dobra, tylko
Ja pierdolę.
sprawdzamy ciała. Mamy kobietę.
To ona. Mamy ją.
Zdążyliśmy? Jest cała?
Zaraz sprawdzimy.
Podepnij się do jej biomonitora. Sprawdzimy, co z nią.
Źle to wygląda. Bardzo źle.
Trzymają je jedno nad drugim, jak kurwa mięso.
Nie będzie tego pamiętać. Zostanie jej najwyżej skaza w podświadomości.
Słyszałem o tym. Ludzie dostają ataków paniki i nie wiedzą dlaczego. Na przykład na widok lodowatej wody. Nagle zaczynają się trząść.
Odpal jej biomonitor. Musimy sprawdzić, w jakim jest stanie.
Wpinam się.
Sprawdzamy.
Sandra Dorset, I D pięć siedem zero cztery cztery dwa, platynowy pakiet Trauma Team.
Platynowy? To czemu trauma po nią nie przyleciała?
Musieli jakoś zablokować sygnał. Zhakowali jej biomonitor, podmienili firmware albo wpuścili wirusa.
Bak, poczekaj, ona leży goła w wannie pełnej lodu. To musiało być coś prostego, bez skomplikowanego techu.
Coś, czego każdy może użyć.
Hmm.
Mam pomysł. Sprawdźcie jej gniazdo neuralne. W środku może być drzazga blokująca sygnał z biomonitora.
Czy to bezpieczne?
Bezpieczne?
Może po prostu ją wynieśmy?
Musisz sprawdzić biomonitor. Jeżeli zablokowali odczyt, a dziewczyna ma krwotok wewnętrzny, to ugotujesz ją na dobre.
Okej.
Jest chip. Usuwam.
A biomonitor? Coś się zmieniło?
Witaj, Sandro. Jeśli jesteś przytomna, przyjmij pozycję boczną ustaloną. Oczekiwany czas do przybycia ambulansu to sto osiemdziesiąt sekund.
Okay.
Trauma jest w drodze, będą tu za jakieś trzy minuty.
Okej. I co?
Twój pakiet premium pokrywa dziewięćdziesiąt procent kosztów przewidzianych zabiegów.
Mamy przerąbane czy nie?
Pobresita. Zabierzmy ją z tej wanny.
Kurwa, niedobrze.
Wypłaszczaj ją!
Wi, co tam się dzieje?
Jackie, zastrzyk! Ja pierdolę.
Łap, mano!
Chyba... Chyba zadziałało.
Wynieś ją. Tylko ostrożnie.
Oko, dam radę.
Weź ją na taras. Szybko.
Tam przy wejściu. Dobra, sorry, idę. Kurde.
Odłóż pacjentkę na ziemię! Pięć kroków do tyłu!
Czego kopiesz, dziadu?
T T sto trzydzieści trzy do centrali. Potwierdzam zabezpieczenie pacjentki N C pięć siedem zero cztery cztery dwa. Trwa podawanie stymulantów. Dopamina siedemdziesiąt miligramów, noradrenalina sto dziesięć miligramów, fibryna osiemset miligramów.
Okej.
Zmywajmy się stąd.
No.
Winda i prosto do garażu.
Jestem za.
Dobra robota, chłopaki. Ja też znikam, widzimy się później.
Słuchaj, mano, sprawę mam jeszcze, bo ten... Chciałem pożyczyć twoją furę.
Mhm.
No, na randkę z Misty. Przecież nie pojedziemy metrem. Jak ja będę wyglądał?
Pożyczę ci. Ale nie przyzwyczajaj się do niego.
Dzięki. Ratujesz mi dupę. To co? Odwiozę cię do domu.
Raczej.
Niech będzie. I tak jestem zmęczony.
A właśnie. Przedzwoń do Wakako. Daj jej znać, że robota wykonana.
Dobra, czyli tak, teraz T. Wakako połączenie.
Vi, i jak zadanie? Czy klientka jest cała i zdrowa?
Tak, to bym nie powiedział. Relatywnie.
Relatywnie. Ale przeżyje. Jest już w rękach Trauma Team.
Znakomicie. Wypłata będzie czekać u mnie. Możesz ją odebrać nawet zaraz. Ale wydaje mi się, że będziesz chciał raczej wrócić do domu. Watson zostaje otoczony kordonem policyjnym. Jeżeli chcesz zdążyć przed blokadą, musisz się pośpieszyć.
Dzięki za informację. Do zobaczenia.
Czyli od razu pojadę.
Podobno Watson zostaje objęty kwarantanną N C P D. Jeżeli chcemy spać dzisiaj w domu, musimy się streszczać.
To lecimy.
Chodźże, Jackie.
Szybko, ja prowadzę.
Kurde, niechaj ci będzie. Jadymy. Ale soundtrack naprawdę jest fajny. Robi robotę w grze. Pochapiłbym się o ustawienia ultra,
Miasto jak miasto, tylko duże.
Nie ma.
ale myślę, że chyba bym przesadził wtedy.
To nie jest zwykłe miasto. Morgan Blackhand, Andrew Wayland, Adam Smasher. To miasto rodzi wielkich ludzi.
Bo nawet teraz
Może skoczymy jeszcze na coś do jedzenia? Zgłodniałem.
Jackie, zamykają Watson, pamiętasz?
O, no.
lekkie skoki F P S ów są.
Czy mi się wydaje? Nie wydaje mi się. Jedzie za nami furgonetka. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Kosiarze.
O Boże.
Pendejos! Jedź, Jackie! Strzelaj!
To nie żart!
Gada madre! Trzymaj się, Bi!
O, trochę lagi.
Przepraszam!
Podjedź bliżej, to załatwię kierowcę.
Mam ich. Celuj w kierowcę. Pier...
Ech, strasznie porysowałem ci wóz.
Jakoś poszło.
Przepraszam.
Ogarniemy to później. Teraz wracajmy do domu.
Ważne, że żyjemy. Ale muzyka naprawdę fajna. Robi robotę. Klimatyczna.
Rzeczywiście, rozstawiają się.
No, pytanie, czy przejdziemy. Co to jest? Mech Milteku. Wrażliwość na prąd pięćdziesiąt procent, odporny na dziewięćdziesiąt siedem. U.
Watson zostaje zamknięte. Niezbędne środki bezpieczeństwa.
Pani oficer, jak dobrze, że na panią trafiliśmy.
Awaria systemu?
To co we mnie jest takiego wyjątkowego?
Dobre serce. A tylko ktoś o dobrym sercu zrozumie, jak bardzo chcę wrócić po całym dniu do mojej dziewczyny.
Dziewczyny?
Uhu. Jak nie wrócę, będzie się martwić. Ja jestem dobry chłopak. Ona o tym wie. Czeka.
Mhm. Szkoda.
Proszę na niego spojrzeć. To dobry chłopak.
Puść ich, a potem już nikogo.
Dzięki, panie oficer.
Jedźcie.
Miłego wieczoru, pani oficer.
Przeszło.
Potrafisz być miły, kiedy chcesz.
Ja zawsze jestem miły.
O.
Zawsze. Zawsze.
Nie no, fajne auto.
Patrz mi. Dzieje się.
Znowu spadki F P S-ów.
To nie wygląda jak zwykła interwencja.
Bo to nie jest zwykła policja, mano.
U.
To tygrysy z MaxTaku. Dzwonią po nich tylko jak robi się naprawdę grubo. Tygrysy się nie pierdolą.
Jedźmy stąd.
I po sprawie. Biedni skurwiele. Ale sami są sobie winni.
Hmm. Możemy pominąć podróż, ale obejrzymy miasto trochę.
Mamy to. Prawie jesteśmy u ciebie.
A ty? Nie wrócisz chyba teraz do Heywood.
Spokojnie, Vi. Wypuszczą mnie.
Na pewno.
Na pewno. Będę dla nich miły.
<laughs>
To co? Słodkich snów.
Słodkich snów.
Pozdrów Misty.
Dzięki.
Nara.
Adios.
Auta mi nie zepsuj. O je, drugi poziom, jest moc. Apartament, lecimy.
Dobry wieczór, Night City. Moimi gośćmi są przewodniczący konferencji Kościoła
T-Bag znowu dzwoni. Co tam?
Zapomniałam.
Ostatniego
Znajoma netrunnerka ma coś, co może ci się przydać.
Zmora działu P R, i wielebny Kolwer.
Wysyłam ci namiary na nią.
Szczęść Bogu naszemu w niebiosach i na ziemi.
Dobra, ukończę później.
Drugi gość to Karina Lee, piękna gospodyni programu Chipping, poświęconemu tematyce cyberwszczepu.
Najpierw dojedziemy do mieszkania, zobaczymy, co tam się dzieje ciekawego. Kurde, ile w tej grze jest cycków.
Jak leci, kochanie, w porządku?
Nie narzekam, Ziggy. Dzięki za zaproszenie.
Chcę porozmawiać dziś z wami o najbardziej ekskluzywnym i najbardziej pożądanym wszczepie na rynku. To jest coś od Arasaka.
Brama znowu się popsuła. Trzeci raz.
Jezu, płaciliśmy już za naprawę. Chyba próbują na nas przyrobić.
Porozmawiam sobie z dozorcą.
Hmm. Coś można kupić, czy coś, nie? Pogadać też nie mogę. Chwila, tu nic nie mogę zrobić, okej. Też nic. Hm. Warto było tu przejść i zobaczyć coś ciekawego. Dobra. Lecę na apartamenty. A, para, pa, pa. Zamyka się z automatu. Zamknij. Nie bi.
Wiadomości trzy, Wielka Loteria, zostaje zaatakowana sieć. Aktualności. Wróćmy do historii, warto wiedzieć. Przydatne linki, kontakt. Strona fanowska. Tego. Nie, spodenki, pancerz, kurtka. Jak ja w ogóle wyglądam? Ekwipunek. Pancerz zero. Brak przedmiotów. I brak przedmiotów, ale buty. pięć dziewięć pancerz. Dobra. Specjalnych strojów żadnych nie mamy. Szybki dostęp. Praca piętnaście, cybernek, ok. Szczepy, statystyki. Pancerz, zdrowie, inne. Stacja. Ale to mogę sobie... Nie, dobra, nie ma nic. Ale dobra. I katana by mi się przydała. Fajnie by było mieć katanę. Cienka bawełniana bluza, pancerz. Co to jest? Stare szelki do trzydzieści. Weźmy to. Podkoszulek z smutami chyba. Dobra. Nowy ekwipunek. Niedługo akcji. Na upały i na siłownię. Pancerz dziewięć dziewięć. Kurczę, ciepło jest. Tam jeszcze mam. Okej, da się jakoś naszą postać obrócić? Coś? Mapa. Kurde. Mapa ładnie zrobiona. Dziennik, refleks.
Broń krótka, broń biała, karabiny. Dostępne punkty atutów jeden. Można sobie przyspiesza celowanie. Większe obrażenia. Szansa na trafienia krytyczne. Przy... Dobra, kupione, okej. Broń krótka, broń biała, tu nie mam nic. Refleks. Dostępne punkty atrybutów, dostępne punkty atutów. Budowa ciała, zdolność opanowania. Budowa ciała. Demolka, walki uliczne. No, punktów atutów. No dobra, czyli nic tu bardzo nie można zrobić. Dziennik. Wytwarzanie. I można sobie broń normalnie wytworzyć. Też fajnie. Broń biała nic nie mogę. Branie to... Celowniki też jeszcze nic, tu też nic. Ulepszenia. Okej, też nic nie mogę. Rachunek, wytwarzanie. Mapa, postać, dziennik. Dobra, czyli to chyba wszystkie rzeczy. Przewiń czas, bazy danych. No i już mam auta, które podobają, trzeba by zdobyć. Jakoś. Tak szybko przepatrzę, co to jest. Turbo Porsche jest nawet. No. Dużo parę ciekawych pojazdów to jest. trzysta dziewięćdziesiąt osiem. Bocznij.
Schowek to bezpieczny pojemnik dostępny w kryjówkach twoich pojazdach. Hmm. Otwórz schowek. Magazyn, dobra. Pierdolę rzeczy. Dobra, fajne. Okej. Okay. Myślę, że stream na razie można zakończyć. I reszta będzie w sumie wrzucona na YouTube. Także do następnego odcinka.